Cześć, Marek, broker maszyny, a więc Yanmar Centrum. No i cóż my tu mamy? Nasz top seller S V dwadzieścia dwa, maszyna, którą możesz pociągnąć na lawecie za autem z D M C trzy tony dla przyczepy i obciążenie. Nasi klienci elektryczni mówią, maszyna dwutonowa troszkę za mała, troszkę za mało wydajności, no i jest duży problem. Ten duży problem nazywa się, słuchajcie, to jest punkt stabilności. Ten duży problem nazywa się studnia telekomunikacyjna. Nowe studnie telekomunikacyjne mają siedemset trzydzieści kilo. Cóż tu mamy? Bloczek pięćset kilo, dziesięć wag od ciągnika. Tak, widzimy, dwadzieścia pięć kilogramów. I podnosimy. Maszyna stabilna, obraca się z tym. Nic dodać, nic ująć. Wszystko, czego oczekujemy. Oczywiście musicie pamiętać, że ten obrót blisko siebie, bo to jest jednak duża masa, ale stojąc do przodu wstawię spokojnie w wykop, pojadę, nic więcej. S V dwadzieścia dwa, najlepszy wybór.